Witajcie na kanale PsiRaj. Dziś wyjaśnimy bardzo czułe i ważne zachowanie. Dlaczego pies patrzy ci prosto w twarz, gdy go głaszczesz? To spojrzenie nie jest przypadkowe. W świecie psa patrzenie w oczy podczas dotyku to jeden z najsilniejszych sygnałów więzi. Po pierwsze, pies sprawdza twoje emocje. Kiedy głaszczesz psa, on patrzy, żeby zobaczyć, czy jesteś spokojny, ciepły i obecny. To jego sposób na upewnienie się. Czy jesteśmy teraz razem? Czy to dobry moment? Po drugie, to psia forma wdzięczności i miłości. Gdy pies patrzy ci prosto w twarz, jego mózg zaczyna produkować oksytocynę, hormon więzi. Co najciekawsze, twój mózg robi wtedy to samo. To ten sam mechanizm, który buduje relacje między rodzicem a dzieckiem. Po trzecie, pies tak okazuje, że jest tu w pełni z tobą. Nie tylko czuje twój dotyk, ale też chce widzieć twoją reakcję. Chce wiedzieć, czy podoba ci się ta chwila tak bardzo, jak jemu. Po czwarte, to symbol zaufania. Pies nie patrzy w twarz osobie, której się boi lub nie ufa. Ten kontakt wzrokowy jest zarezerwowany wyłącznie dla najbliższych. Dlatego następnym razem, gdy twój pies spojrzy ci w oczy podczas głaskania, uśmiechnij się, bo właśnie wtedy mówi ci bez słów: kocham cię. Zostaw lajka i subskrypcję, jeśli chcesz jeszcze lepiej zrozumieć swojego psa. Do zobaczenia w kolejnym szorcie.